No witajcie kochani. Dzisiaj jesteśmy w salonie Mazdy i zobaczymy, co oni tu mają ciekawego. Zapraszam. Tu jest Mazda 3 2025. Cena 31 tysięcy. Prawdę mówiąc, myślałem, że to tańsze troszeczkę będzie, no ale tak sobie życzą. To co zrobić? Dobra, idziemy dalej, zobaczymy, co tam mają ciekawego. Tu taki czerwono-krwisty. Również Mazda 3, 29 720. No to takie maleństwa. Mazda MX-5, 38 tysięcy. No to chyba dla samobójców takie maleństwo. <laughs> Tu kolejna MX-5, 35 750. No kto to takie maleństwa tutaj kupuje w Ameryce? No i tu kolejna oczywiście. Zobaczymy, jaka cena. Pewnie taka sama, tylko inny kolor. No to a Mazda MX-5 w jakiejś wersji RF. A to już jest 42 tysiące.
No na pewno bym za takie <laughs> wozidełko dla dzieci nie dał tyle pieniędzy. Dobra, idziemy dalej. No bardzo dużo mają tych Mazd, ale nigdzie jakoś nie widać cen. No nie wiem dlaczego. Pójdziemy tam trochę dalej. Zobaczymy, co tam dalej uda się znaleźć. A tutaj też ceny nie ma. Dobra, idziemy dalej. Jak znajdę, gdzie są samochody z cenami, to wam podam. Dobra, idziemy dalej. Szkoda czasu. No tu mi się udało znaleźć Mazdę CX-5, gdzie jest podana cena akurat. Nie wiem, czy będzie widać. 32 765. Tutaj jest kolejna Mazda CX-5 w takim bardzo mocno czerwonym kolorze. 37 490. A to jest chyba CX-50. Tamte były CX-5, a to jest chyba, tak, CX-50. 36 405. Tak, wersja CX-50. No, w wersji hybrydowej akurat. Tu jest kolejna CX-5 w innym kolorze troszeczkę. 42 615. Dobra, idziemy dalej. No, samochodów mają kilkaset tutaj wystawionych, <laughs> tylko że niewiele z nich mają ceny wywieszone. Tu jest z kolei Mazda CX-30.
28 720. Muszę się tak przeciskać między samochodami, bo dość ciasno poustawiane. I jeszcze przejdziemy kilka innych i to będzie na tyle. Mazda CX-5. Kolejny znowu 31 915. Tu jest kolejna CX-30. 28 tysięcy. Dobra, jeszcze zobaczymy tego. No też CX-5. Dobra, zobaczymy, może mają jeszcze gdzieś tego 90, CX-90. Ale nie widzę. Dobra, jeszcze zobaczymy to. No tutaj już nie ma ceny, czyli bezcenna. Dobra, idziemy dalej. A tu jest jeszcze taka jedna Mazda CX-50. A w bardzo ciekawym kolorze. To jest taki oliwkowo, powiedziałbym złotawy kolor. <laughs> Bardzo, bardzo ładny ten kolor. No, oczywiście rzecz gustu. No i ta Mazda jest 43 370. Tu mamy kolejną Mazdę CX-50. Cena jest 41 900. To jest w wersji hybrydowej.
No i dobrze, tu pomału będziemy kończyć, bo nic więcej Wam ciekawego nie pokażę. No tych aut mają tutaj, tak jak powiedziałem poprzednio, no kilkaset co najmniej. W kilku rzędach. Tak to wygląda. Dobra. Dzięki za to, że oglądacie i zapraszam do nas na następne video. <laughs> Nie wiem, czy będzie z jakiegoś innego dealera. Zobaczymy. Życzę wszystkim miłego dnia. Bye.
Właśnie rzuciłam pracę, żeby robić dla was filmy. Dajcie suba!